Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Drzewiecki, mam lat 49, jestem naukowcem i zawodowo zajmuję się fizyką atmosfery. Kandyduję w wyborach do Europarlamentu na Dolnym Śląsku i na Śląsku Opolskim z listy Koalicji Obywatelskiej z pozycji numer 7, Partia Zieloni. Od najmłodszych lat byłem zawsze blisko natury. Jestem pasjonatem wspinaczki i aktywności na świeżym powietrzu. Jednym z moich priorytetów w Europarlamencie będzie wprowadzenie regulacji unijnych, które ułatwią mieszkańcom miast kontakt z przyrodą, a w szczególności umożliwią nieograniczone prawo biwakowania na gruntach publicznych. Korzystam ze swojej wiedzy i doświadczenia zawodowego na rzecz polepszenia jakości powietrza poprzez upowszechnianie rzetelnych informacji naukowych. Kandyduję do Parlamentu Europejskiego, bo ważne jest dla mnie uświadomienie niewygodnej prawdy o tym, jak zanieczyszczone powietrze wpływa niekorzystnie na nasze zdrowie. Jestem za obowiązkiem informowania o wpływie zanieczyszczeń atmosferycznych na zdrowie człowieka. Dlatego chcę wprowadzenia darmowego i obowiązkowego certyfikatu jakości powietrza w handlu nieruchomościami. Ważna jest dla mnie ochrona prywatności w czasach pogłębiającej się cyfryzacji. W szczególności chcę objąć ochroną nieruchomości mieszkalne przed nieograniczonym upublicznianiem ich widoku w przestrzeni internetu w ramach widoku satelitarnego. W Europarlamencie będę realizować postulaty Europejskiej Partii Zielonych, której jako Zieloni w Polsce jesteśmy częścią. Będę działać na rzecz ochrony środowiska, zwiększenia udziału niskoemisyjnych i odnawialnych źródeł energii oraz zrównoważenia rozwoju. Biegle posługuję się 4 językami obcymi. 9 czerwca wspólnie zadecydujemy o kształcie Unii Europejskiej. Głosujcie na zdrowe środowisko i Piotra Drzewieckiego. Miejsce 7 na liście Koalicji Obywatelskiej.